Nareszcie dostaliśmy jakieś konkretne informacje na temat nowej serii Ninjago, która będzie miała miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pewnie większość z was się zastanawia, czy będzie to jakiś spin-off, prequel bądź coś zupełnie nowego. Wczoraj francuski aktor głosowy, który podkłada głos pod Jaya i Mistrza Wu, tak jak już mówiłem we francuskiej wersji językowej Ninjago, odpowiedział na komentarz widza, który brzmiał, czy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim jeszcze zobaczymy go podkładającego głos pod tych właśnie bohaterów. O dziwo odpowiedź była prosta i konkretna, ponieważ odpowiedział on, że jest dalej członkiem ekipy od Ninjago i będzie kontynuować swoją przygodę z tym uniwersum w dalszym ciągu. To dla jednych dobra informacja, a dla innych dosyć średnia. Wiecie, zależy jak na to spojrzeć, ponieważ każdy oczekuje od tego nowego Ninjago czegoś innego. Jedni chcą, żeby to była jakaś oddzielna historia, która opowiadałaby o losach innych bohaterów, inni by był to kompletny reboot, no a reszta, żeby nic się nie zmieniło. Tak całkiem szczerze wydaje mi się, że większość liczy właśnie na tą ostatnią opcję, ponieważ jednak przez to dwanaście lat ludzie się przyzwyczaili do tych bohaterów, których właśnie na przestrzeni tego całego serialu poznawaliśmy. Nie wydaje mi się, by zrobienie czegoś nowego nawet z tego samego uniwersum by wypaliło. Nie wiadomo, czy taka seria przyciągnęłaby nową widownię lub chociaż zachowała dotychczasową. Dlatego zmiany będą, lecz nie takie drastyczne, jak mogłoby się wydawać, kiedy ta seria została zapowiedziana. W konkluzji wydaje mi się, że bohaterowie zostaną na swoich miejscach i nigdzie na razie się nie ma zamiaru nikt ruszać. A ten komentarz aktora tylko utwierdził mnie właśnie w tym przekonaniu. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tego, że bohaterowie w nowej serii będą raczej ci sami co dotychczas. Może liczyliście na coś innego, komentarze jak zawsze należą do was. Tymczasem ja bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie tego wideo. Do usłyszenia, do następnego odcinka i cześć.